Tam są lampiony. Widzisz, tak? Znaczy nie lampion, tylko... Prawym, Daniel, prawym. Prawym. Prawym, bo się wywalimy. Kurde, to nie tu.
Jak nie tu?
No nie, to nie jest tutaj. To tu czy nie tu?
Ja nie mogę <laughs> mówić, no. Spójrzcie na mapę.
Na mapie to jest tu. Jest ta mapa tam, Daniel?
Jest.
Jest?
Brawo, kurwa.
Dobrze, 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 będzie dobre zdjęcie. Dob- dobrze, doskonale. Cieszymy się. <laughs> Bardzo się cieszę. To było...
Jak się odjebał, kurwa.
Coś wypływa za tobą.
Yy, ten. Daj, pod, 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 daj.
No koniec. To znalazłeś punkt?
Nie ma.
A to dlatego się pyta się komórkę, tak? Jak wypływaliśmy.
No.
No, okej?
Spójrzcie na mapę, no. Ustaw sobie mapę zgodnie z rzeczywistością i będziesz widział.
Właśnie, jakoś weź, kurczę.
A, to jest, wiesz co? To jest gdzieś tam. Nie, czekaj. To jest tu gdzieś. Daniel, wlewaj wodę, co?
To jasne, jasne. Z butów czy z kajaku najpierw? Z plecaka.
Co tam?
Coś. No bo inaczej.
Co tam?
Coś. No bo inaczej. Poszanowanie dóbr osobistego.
W, w waszym wykonaniu.
dwadzieścia cztery kodeksu cywilnego, poszanowanie dóbr osobistego.
Gdzie oni mają trasy tutaj? Tu coś robią?
Oni mają...
Tam ma, a gdzie jest punkt?
Tu nic.
Powoli, powoli, powoli.
Uparliście się, no tu nie ma punktu. Tu nie ma punktu. Spójrzcie na mapę dokładnie, no. Jest mapa bardzo dokładna i precyzyjna.
No nie, no jest dalej przecież.
No wreszcie ktoś coś zaczyna trybić.
No dalej, tak dalej, taki dalej.
W kwietniu robiłem takie zawody pod, pod Poznaniem.
Jego fizycznie nie widać, ale jest na krawędzi lasu rzeczywiście tylko kawałek dalej. O, dociera do punktu, dobrze idzie. Kolega jest przy punkcie już. Na skos, na skos, patrz na wprost. Na wprost, już nie idź do niego. Na wprost drzewo. On tam jest już, właśnie przed chwilą widziałem, jak biegał. O, widzisz go? Widzisz go. O.
A jest.
Uwaga, samochód. Gdzie jedziesz? Noż po prostu.
Otwórz okno. Systematyczny bieg. To dobrze. Nawadnia się.
Zaraz nam plunie.
Dobrze. <laughs>